Cześć, witam serdecznie, tu znowu ja. E, tak, dzisiaj nagrywam z pokoju od Kacpra. Chciałam Wam parę rzeczy pokazać. To ostatnio Kacper robił w szkole. Takie zajączki, kwiatuszki, jakieś różne rzeczy. No i tak sobie e, siedzę tu u niego w pokoju, no bo on teraz się w dużym pokoju co innego robi, wszystkie e, izby są gdzieś tam zajęte. No i tu mam trochę spokoju, żeby z Wami trochę porozmawiać. A mianowicie parę tematów mnie zajęło dzisiaj, wczoraj i ogólnie. Ehm, poza tym, że weekend był fascynujący i bardzo pracowity ogólnie, e, to powiem Wam, że nawet jak dzisiaj poszłam do pracy, byłam taka jakaś pełna energii, nie wiem, może ta pogoda dała mi y, te słońce, no mieliście rację, słońce wyszło, od razu się humor poprawił. O, to jest, jest coś w tym, naprawdę. Ta witamina D ze słońca jest dużo lepsza niż ta syntetyczna, także e, serdecznie polecam. Dzisiaj taką kąpiel słoneczną, e, z rana byliśmy e, przed obiadem, po obiedzie e, na zewnątrz z dziećmi i ja wczoraj tak myślę, no, koleżanka z pracy dostała COVID, no i byłyśmy we trzy. Na szczęście było ciut, ciut mniej dzieci, także udało się nam trochę zorganizować. Tych, co dzieci miały spać, po prostu nie kładliśmy spać, tylko sobie jakoś przetrzymaliśmy je tak, żeby się um, trochę tak, no powiem tak, mamy taką matę starą na, na placu zabaw u nas. I e, położyłam ją na ziemi, na słoneczku. No i dzieci te mniejsze przyszły, się położyły. A jedna nawet usnęła. No i patrzcie, sprawa załatwiona. Dzieci się wyleżakowały na tym, na tym, na tym podwórku i bardzo fajnie. E, trochę się musiałam też dzisiaj nagonić, wiadomo, przy obiedzie dużo więcej e, pracy, bo wszystkich ucis- ucisnęliśmy w jedną grupę do jedzenia. E, było troszeczkę więcej głośno, ale po prostu dzięki Bogu była pogoda i mogliśmy wyjść na świeże powietrze. Bo ostatnie dni deszczowe były, bardzo mokre, zimne, yy, chociaż w zeszłym końcówka zeszłego tygodnia też nie była najciekawsza. No i yy, po prostu aż tego potrzebowaliśmy. Potrzebowaliśmy wszyscy wyjść na plac, na te piękne słońce. No i co się stało? Mimo to, że byliśmy w trójkę, Daliśmy razem radę. Po prostu tkwi, w czym tkwi rzecz? Dzisiaj przeczytałam em, artykuł, że jest, y, wiadomo, e, warunki, no nie powiem, są ogólnie y, ciężkie, bo ktoś wypada, bo ktoś tam chory, ktoś tam na COVID, kwarantanna, e, dziecko chore, Bóg wie co, nie? E, przedszkole całe chodzi. No i do czego zmierzam? E, tak jak kiedyś powiedziałam, zmęczony pracownik nie jest efektywny. To jest prawda. Bo człowiek musi dużo więcej energii wyczerpać, niż jak jest nas więcej i ta praca się jakby podzieli na więcej osób. I człowiek jak przychodzi z domu, to jest totalnie już wypompowany. Dzisiaj też yy, musiałam się trochę drzemnąć, bo wiadomo, mąż yy, teraz ma wolne, ma urlop, yy, siedzi z Kacpusiem, no to mama się musiała drzemnąć. Zawsze wykorzystuję takie dni, gdzie yy, gdzieś tam po prostu przynajmniej tam godzinkę muszę się troszkę położyć. E, bo jednak tą energię trzeba gdzieś tam skumulować i to dużo daje. Nie mówię, żeby spać na umór, ale gdzieś tam te godziny w nocy brakuje. Człowiek musi rano wstać. Yy, dzisiaj raczej tak nie wstawałam wcześniej jak zwykle, no bo Kacper nie musi iść do szkoły, no to wstałam trochę później, ale z przyzwyczajenia się przebudziłam trochę wcześniej. A pooglądałam część vlogów, przywitałam się ze wszystkimi, no z tymi coś, co się dało. No i ponadrabiałam pewne rzeczy. Teraz wieczorem ponadrabiałam. I tak bardzo miło spędziłam czas, tak, oglądając, co u Was słychać. No i tak, do czego zmierzam? Dużo tkwi rzecz w zespole. Co mnie bardzo tutaj... No bo tak, pracując w dużym mieście, przykładowo, powiem to na moim przykładzie, nie, nie powiem, że to jest jakiś wyznacznik tego, ale powiem to tylko na moim przykładzie, bo przykładowo ktoś powie, w większym mieście bardzo fajnie się pasuje, bo pracuje, bo, bo, bo się spasowało jakoś tam z charakterem, z zespołem i tak dalej. Bo to trzeba jednak się spasować. W środowiskach społecznych czy w, w pracach, które wymagają kontaktu społecznego, trzeba się charakterem spasować. Jednak nie, nie pracujemy z ziemniakami, za przeproszeniem, tylko z ludźmi. I przede wszystkim e, bardzo fajnych rodziców mamy w przedszkolu, nie powiem. Bardzo są wyrozumiali, bardzo dużo pomagają. To jest prawda.
Pracując w większym mieście miałam ten problem, że e, dużo więcej ludzi pracowało w przedszkolu, to było fakt, e, ale też bardzo dużo ludzi chorowało. Co chwila ktoś wypadał, co chwila ktoś coś, e, potem było nas mało, zaczęli się ludzie zwalniać, bo była atmosfera nie ta, jaka trzeba. No i po prostu, ojejku, masakra. No i doszło do tego, że było nas, nie wiem, pięć na trzydzieści parę dzieci poniżej trzeciego roku życia, ale takich małych co niektórych, co chodzić nie umiały. I ja potem miałam problemy z kręgosłupem, ze stresem, ogólnie wszystko mnie dobijało. No i potem jakoś tak się stało, że tutaj się zwolniła w okolicy um, praca, um, e, okolica, w okolicy zwolniło się miejsce pracy. No i stwierdziłam, aha, przyszedł czas, trzeba rzucić tamtą robotę. I przede wszystkim mam ten plus, bo miałam mieć w tamtej pracy obcięte, nie to, że miałam mieć obcięte godziny, bo pracowałam dwadzieścia pięć godzin na tydzień. Miałam mieć obcięte na dwadzieścia, no bo moje dziecko szło do szkoły, no to piątek wolny, wiadomo, miałam mieć na dwadzieścia obcięte. No i zarabiałabym tym sposobem mniej, bym musiała jeszcze do kolonii jeździć, ach, bez sensu, nie? Także tu pracuję dwadzieścia cztery godziny, piątek wolny i jest super. Czyli weszłam finansowo na to samo, pracuję y, od poniedziałku do czwartku, jeden dzień wolnego, dodatkowo wiadomo do weekendu koptowany, ale po prostu ja mam też ze swoim dzieckiem dużo pracy, no bo piątek mam przede wszystkim terapię, mam e, różne też moje terminy, też muszę po, połapać gdzieś tam, no bo jednak e, pracując w przedszkolu nie można gdzieś tam wypadać, e, nagle powiedzieć sorry, mam termin u lekarza, nie można czegoś takiego robić. E, zwykle ja mam terminy z rana, bo muszę chodzić na pobranie krwi związane z tarczycą i potem bym nie dała rady jakoś tam mobilnie się ogarnąć. No bo nam się nie opłaca mieć dwóch samochodów i po prostu ja mam bardzo o tyle blisko, że dojeżdżam dwa przystanki i już jestem w pracy, także tam kawałeczek dolecę do, do pracy. Ehm, co jeszcze ciekawego, co mnie ostatnio zaciekawiło, właśnie tak jak ostatnio powiedziałam, że dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa chodzi tu w maskach, mimo że znieśli obowiązek. Ehm, bardzo um, podoba mi się podejście poniekąd polskiego społeczeństwa w Polsce, bo ludzie się tym cieszą, prawda? A tutaj jest takie jakieś, no nie wiem. Wiadomo, boją się, bo więcej zarażonych, boją się, bo coś tam i tak dalej. Powiem tak, u mnie w pracy restrykcyjnie się nosi maski. Koleżanka po raz drugi dostała COVID, zaszczepiona, wszystko pięknie. Dokładnie. Nie jestem jakiś antymaskowiec i tak dalej, ale po prostu widzę, co jest grane i pewne rzeczy nie da się uniknąć i niby jakaś to jest ochrona, ale sami wiecie.
A według ekspertów powinno się maski co pół godziny zmieniać, także no. Jeśli mamy tylko do dyspozycji jedną maskę dziennie na tyle godzin pracy, to jest po prostu nonsens, bo wdychamy swoje, wiadomo. E, nie będę tego tematu poruszać, bo jest dość kontrowersyjny, dużo ludzi się ten temat poruszał i po prostu zostawię to tak, jak jest. E, kolejna afera w Niemczech, co jest, ostatnio się dowiedziałam. E, firma Ferro wycofuje produkty, e, znaczy się pełną partię od kwietnia do czerwca tego roku. Przede wszystkim jajka niespodzianki. Uwaga, uwaga. Nie wiem, czy w Polsce też to jest. Słyszałam gdzieś tam, yy, balonik poleciał, że gdzieś tam to jest. E, że czai się, nawet z Wielkiej Brytanii coś tam było też, że jest salmonella w tych jajkach. Mm, ciekawe, nie? E, jestem ciekawa, co będzie na Wielkanoc z normalnymi jajkami. Może też gdzieś będzie salmonella i nie będziemy świętować Wielkiej Nocy, nie wiem. Po prostu nie będziemy malować jajek, nie wiem. E, dużo ludzi przestrzega przed tymi, mm, e, ogólnie w artykułach przestrzegałem przed kupnem tych jajek, tych gotowych, malowanych. No. E, co zauważyłam e, a propos świąt wielkanocnych e, w niemieckiej, e, w niemieckich kościołach. Kiedyś taka pogłoska poleciała, że e, Niemcy nie chodzą z koszykami do kościoła, takimi wystrojonymi jak w Polsce, e, tylko biorą jak, e, tak jak Tasia na zakupy, e, biorą całą e, wytłaczankę jajek, gdzieś tam e, jakieś rzeczy po prostu i idą do kościoła z tym. Po prostu e, osobiście e, w Niemczech ja zawsze jak chodziłam jajka święcić, to chodziłam do, zawsze do polskiej misji katolickiej, gdzieś tam w Niemczech w kościele, gdzieś tym niemieckim raczej nie miałam okazji być na tych świętach wielkanocnych. E, bo akurat jeśli chodzi o, e, o urodziłam się w Polsce, wy, wyrosłam w polskiej tradycji, w polskim kościele i po prostu ten kościół niemiecki jakiś taki jest dla mnie, nie ma tego czegoś, nie ma tego, rozumiem, mogą być tutaj osoby też niewierzące, żeby nie urazić, tak, no chciałam wyrazić moją opinię. Nie ma tego czegoś, że nie ma tego klimatu, jak idę z tym koszyczkiem, to wiadomo, są te wszystkie rzeczy i tak malutko, i to jest tak symbolicznie, i to mi się podoba, i są te piękne te koszyczki, a to serwetka, a to kolorowe, trochę bukszpanu, jakaś wstążeczka, i te koszyki są po prostu aż po prostu cudowne, nie? To jest tak jak z palmami, a tutaj W Niemczech zauważyłam, to jest tak. Idziesz, idzie się do kościoła, dostajesz kawałek gałęzi i cześć. <laughs> Po prostu, yy, wiecie, no, w Polsce może być podobne, ale te palemki, co ludzie noszą przykładowo w mniejszych miejscowościach, jak ja się wychowałam w małej miejscowości, to tamte palemki rzeczywiście co jedno dziecko to miało ładniejsze. No po prostu ja widziałam, a to taki, a to z baziami, a to z bukszpanem, a takie wstążki, a jeszcze kwiaty, róże, nie wiadomo co do tego. Po prostu aż dech nieraz zapierała. Jak byłam dziewczynką, to po prostu uwielbiałam chodzić na Niedzielę Palmową i z tym pochodem, z tym wszystkim. To jest tak, nie wiem, na Boże Ciało dzieci sypią kwiatki. Kwiatki to ja nawet sama sypałam. No, także dużo z takich rzeczy się fajnych gdzieś tam wspominki są. To są naprawdę przyjemne lata. No, powiem tak, jeśli chodzi o, o Kaspiego, no to staramy się wychowywać go w um, wierze, wiadomo, powoli, na razie z pewnymi rzeczami. Oczywiście on problem z chodzeniem do kościoła ma. Jest bardzo ciężko, nie umie wysiedzieć. Wiele razy próbowaliśmy, po prostu to jest... Spotkałam się nawet tutaj w Polskiej Misji Katolickiej z takim czymś, że byłam kiedyś z Kacprem w kościele i po prostu byłam, Kacper coś tam zaczął robić, zaczął się głośno zachowywać. Jakiś facet po prostu, jakiś facet z Polski mnie opieprzył, nie? A ja mówię, no przepraszam, on jest chory, nie? A on mówi, to niech pani wyjdzie z kościoła. Mówię, normalnie. Myślałam, że mnie rozpieprzy, nie? Po prostu ja nie wiem, co temu chłopowi przeszkadzało, że moje dziecko jest trochę głośno. Przecież, ach, to jest po prostu dla mnie jakiś nonsens, nie? Ja rozumiem, że nie przeszkadzać, ale e, chciałam, żeby moje dziecko trochę też zaznało tego, w czym my wyrośli, wyros, wyrośliśmy, w czym jednak gdzieś tam zakorzenieni jesteśmy. Chciałabym mu to przekazać. Na razie póki co zaznajamiam go. Dobrze, że te msze online jeszcze zostały i staram się mu pokazywać też nawet w telewizji, jak jest możliwość. Po prostu ostatnio mamy ciężko, wiadomo, mąż też pracuje na zmiany, pracuje też w weekendy i po prostu ostatnio ciężko w ogóle, żeby to jakoś tam zorganizować, nie? W szkole u Kacpra powiedzieli, jeśli chodzi o pierwszą komunię świętą, jest do niego po prostu za wcześnie. On może być niegotowy emocjonalnie, wiadomo. E, oni raz na dwa lata mm, zbierają grupę i wtedy z tą grupą idą się przygotowywać. To jest takie specjalne przygotowanie dla dzieci niepełnosprawnych tutaj.
Co mogę powiedzieć? To kiedyś nastąpi, tylko że musi przyjść ten odpowiedni czas i ja się cieszę, że moje dziecko e, przystąpi, jeśli będzie gotowe emocjonalnie. Ja staram się zaznajamiać, bo teraz jednak e, w okresie tych świąt Wielkiej Nocy staram się mu pokazywać, czytać dużo na temat e, w sposób dziecięcy, pokazać mu, jak to było, jak to jest i tak dalej. Gdzieś tam, żeby on wiedział, że jest e, coś wyższego nad nami, nie? No i wiadomo. E, Także to jest mniej więcej pod tym kątem, nie? E, Także mm, każdy w jakiejkolwiek jest wierze, czy wierzący, czy niewierzący, jakie ma przekonania, powinien w jakiś sposób to dziecko utwierdzać w tym, w czym ma żyć i żeby to się zgadzało z całą, bo to jest jednak te przeżycia, to wszystko to jest jednak rodzinne, to jest jednak taka sytuacja, w której żyjemy i żyjemy razem i staramy się do siebie być dobrzy i po prostu gdzieś tam to zespala. Um, tak jak powietrze do oddychania jest gdzieś tam potrzebna jakaś siła wyższa. No po prostu ja mam taką osobistą potrzebę. Nie wiem jak inni, ale po prostu ja taką mam. E, Co mogę powiedzieć jeszcze a propos ogólnie takich codziennych rzeczy? Teraz jestem na etapie czytania jednej książki. Zamówiłam sobie z Polski. Znalazłam po prostu księgarnię internetową. E, nazywa się ona... Mm, to jest księgarnia wysyłkowa. E, no zapomniałam, jak ona się nazywa, ale... E, Polska Księgarnia Internetowa. O, tak się nazywa. I tutaj w Niemczech sobie zamawiam książki z Polski, które z wydawnictwa są dobre i są dużo tańsze niż niemieckie. Także w Niemczech kupuję te używane. Jeśli chodzi o, przykładowo zbieram sobie punkty payback, no to wtedy paybackiem sobie zapłacę. Ale jeśli chodzi o normalne książki, to dużo więcej opłaci mi się w polskiej księgarni internetowej. No i przede wszystkim sobie czytam też po polsku, nie? No, po niemiecku też lubię czytać, mam dużo pozycji niemieckich i czytam je również. Ale jestem na y, mózg autystyczny. O, to jest jedna z ciekawszych pozycji. E, bardzo się chcę dowiedzieć, wiem, że tą, e, tą książkę już przerabiali wszyscy, tylko ja nie, ja jestem ostatnia, wiem. E, chcę się dowiedzieć, jak to jest z dzieckiem autystycznym i początek przeczytałam już nawet ciekawy i powiem, że jest bardzo dużo podobieństw tutaj do Kacperka. Nie mogę, nie będę porównywać Temple Grandin do Kacpra, ale gdzieś tam podobieństwa są. Ja akurat jestem na początku, gdzie mówiono jest o autyzmie dziecięcym, więc to jest temat, który mnie dotyczy w tym momencie, bo moje dziecko ten typ autyzmu ma, chociaż e, z, I C D z, z nową klasyfikacją od tego roku nie ma w ogóle podziału na trzy rodzaje autyzmu. Po prostu tego już nie ma. Także mam nadzieję, że się Wam dzisiejszy vlog podobał. Trochę pogadaliśmy, bla bla. Także mam nadzieję, że Wam się podobało i życzę Wam spokojnej nocy. Dobrej nocy przede wszystkim. Buziaki, pa, cześć.